Znajdujemy się w hali sportowej przy szkole podstawowej nr 1 w Mszanie Dolnej. Trwa weekend cudów. Podsumowujemy okres pomocy. Jutro do potrzebujących trafią paczki.
Pomoc trafi do naszych podopiecznych rodzin w dniu jutrzejszym i będą to różnego rodzaju przedmioty takie jak żywność, środki czystości, urządzenia AGD, wyposażenie mieszkania, czy też jak co roku karma dla gołębi. <laughs>
Z jakimi potrzebami właśnie są te rodziny? Z jakimi sytuacjami spotykali się wolontariusze?
No cóż, najczęściej były to rodziny w cudzysłowie kategoryzowane przez nas jako choroby i niepełnosprawność, starość i osamotnienie, rodziny wielodzietne, samodzielni rodzice.
Przed chwilą wolontariusze pomagali darczyńcom wyładowywać sporo paczek. Wasza praca jest nieoceniona. Dlaczego decydujecie się na taką formę pomagania?
No tak, faktycznie moim zdaniem praca wszystkich wolontariuszy, <laughs> jak i moja, jest raczej nieoceniona. Jestem wolontariuszką już od 4 lat, przez te 4 edycje i myślę, że jest wiele rodzin, które potrzebuje naszej pomocy i jest to dla mnie naprawdę satysfakcjonujące i bardzo to sprawia mi taki uśmiech na twarzy i radość, że mogę nieść tą pomoc i każdej osobie pomóc, chociaż taką włożyć małą cegiełkę w tą pomoc Szlachetnej Paczki.
No, ja jestem akurat w pierwszej edycji teraz, dołączyłam. Jestem, ponieważ sprawia mi to przyjemność. Jak widzę uśmiech tych osób, to ja sama się uśmiecham. Jest to dla mnie po prostu wielka satysfakcja, że mogę tutaj być, pomagać i kocham to, co robię.
Weekend cudów to taki magiczny czas. Czy darczyńcy dzielą się z wami swoimi przemyśleniami?
Tak. Darczyńcy opowiadają nam często, co ich zainspirowało w tej rodzinie albo dlaczego właśnie ją wybrali. Ja na przykład spotkałem się w tamtym roku z darczyńcą, który bardzo chciał, żeby rodzina wiedziała, jakie osoby tą paczkę pakowały, więc wiemy, że im to też sprawia przyjemność. I są to często naprawdę spore grupy ludzi i pokazuje to, jak ludzie potrafią się zebrać, kiedy potrzeba czynić dobro.
Czasem bywa tak, że trzeba zorganizować dodatkową zbiórkę, jeżeli ta rejestracja już się zakończy, a pojawi się taka potrzeba. I tutaj w Mszanie Dolnej właśnie tak było.
Tak, to prawda. Tuż przed Weekendem Cudów dostaliśmy informację o jeszcze jednym panu, który powinien zostać objęty pomocą, natomiast my ze względów logistycznych i moc przerobowych nie byliśmy w stanie objąć go pomocą, ale nasi wolontariusze się bardzo zmobilizowali.
I postanowiliśmy, że zrobimy to prywatnie. Ogłosimy informacje w mediach społecznościowych. Wolontariusze przynieśli do pana wszystkie potrzebne artykuły spożywcze, środki czystości. Główną jego potrzebą był też węgiel, bo ma bardzo zimno w domu. Ogólnie zbiórka przekroczyła nasze oczekiwania. Uzbieraliśmy aż 2430 zł.
W organizację Weekendu Cudów włączyło się wiele osób, no, którym na pewno też musimy podziękować.
Oczywiście, z tego miejsca pragnę podziękować przede wszystkim pani dyrektor Szkoły Podstawowej numer 1, w której się teraz znajdujemy, za udostępnienie hali sportowej oraz wszystkim osobom prywatnym i lokalnym przedsiębiorcom i każdemu innemu dobrodziejowi, który nas wsparł w tym, co robimy.